Oficjalnym partnerem dzisiejszego materiału jest firma Liocat, producent niezawodnego sprzętu komputerowego dla graczy i nie tylko. Kliknij pierwszy link w opisie i przekonaj się sam. Witajcie moi drodzy bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Maikel i jak po tytule tego materiału czy po miniaturce możecie stwierdzić, mój kanał zostaje trochę zmieniony na lepsze moim zdaniem. Także witajcie moi drodzy i byłbym wdzięczny, abyście zostali do końca, żebyście usłyszeli, co mam wam do przekazania, także miłego oglądania. I tak przy okazji, jeżeli jesteś tutaj nowy, to byłbym wdzięczny, abyś zasubskrybował ten kanał, bo tak jak widzę na te statystyki, patrzę w zasadzie 80% widzów bez subskrypcji to jest trochę smutny wynik, także jeżeli jesteś tutaj widzem bez subskrypcji, to zachęcam, abyś to zrobił. Moi drodzy, dlaczego taki materiał nagrywam? To jest w zasadzie wiele przykładów mogę wspomnieć. Pierwszym z nich, dlaczego w sumie zmieniam kanał, albo, znaczy nie zmieniam, dlaczego ten kanał zostaje trochę zmieniony. Otóż moi drodzy, na samym początku chciałbym stwierdzić, że poradniki są fajne. Poradniki mają klikalność, mają nowych widzów, mają wyświetlenia, mają wszystko, super, okej. Ale chcąc nie chcąc, poradniki do dżungli powoli będą mi się kończyły. Jeżeli tak patrzę na to wszystko, ile tak naprawdę mi poradników zostało, to wydaje mi się, że poradników tak naprawdę zostało mi zaledwie 10, może 12 maksymalnie do nagrania. I koniec. Po prostu poradniki już nie będą się pojawiały tak regularnie, albo po prostu będzie jakaś do nowej postaci na przykład, więc zobaczymy, albo do jakiejś zreworkowanej postaci, może Mundo. Zobaczymy, na razie nie obiecuję nic. No, a wracając do dalszego takiego podpunktu, stwierdzam osobiście, że no poradniki są fajne, okej, ale no i tak już powoli będziemy od tego odstawali, a przez te kolejne pół roku no coś trzeba na kanale robić, nie oszukujmy się. I wpadłem na pomysł, że content zostanie trochę zmieniony. Na kanale oczywiście content zostanie w drobnym stopniu zmieniony. Jakie serie chciałbym zrespić, albo może jakieś nowe serie chciałbym robić? Po pierwsze, napisz w komentarzu, mój drogi widzu, jaką byś chciał zobaczyć serię na kanale, ale żeby była to seria nie składająca się załóżmy z 5 do 10 odcinków, tylko żebyśmy mogli ją na bieżąco robić, bo takich pomysłów jest naprawdę wiele. Ja powiem wam szczerze mówiąc, za, że tak powiem, młodu na YouTubie dużo eksperymentowałem, nagrywałem ciekawostki, newsy, quizy, ciekawostki, poradniki, dalej newsy ze świata sportu, no tego jest naprawdę wiele, co ja tak naprawdę eksperymentowałem. I powiem wam szczerze, że Zaczynam się zastanawiać, na jakim momencie kanał się znajduje. Czy pójść w newsy, czy pójść w ciekawostki, czy pójść w, nie wiem, historię, czy w sensie czytanie historii postaci z Lola i tak dalej. No kontentu jest mnóstwo i ja mogę wam zaprezentować kilka moich pomysłów, jakie ja sobie tak wymyśliłem na moim kanale, czy, przepraszam, no, w swojej głowie, nie na swoim kanale. I wpadłem na pomysł numer 1. Pomysł numer 1 jest to w zasadzie pomysł opierający się na newsach ze świata e-sportu. Chcąc nie chcąc, newsy każdy uwielbia. Każdy uwielbia dowiedzieć się czegoś nowego w naszej ukochanej grze, jaką jest Liga Legend. Szczególnie mówię tutaj o na przykład newsach takich, że nie, że jakiś tam zawodnik z Korei przeszedł do Chin czy coś takiego. Nie, nowości na przykład na PBE bym wam udostępniał, jakie coś się zmieniło, czy jakaś postać dostała reworka drobnego, czy nie wiem, załóżmy Q Hecarima zaraz będzie co 2 sekundy, a nie co jedną. No takiego typu właśnie elementy chciałem dodawać. I powiem wam szczerze, że to jest całkiem ciekawy pomysł i chciałbym coś takiego robić, ale no, czy się uda, czy się nie uda, to już zależne jest od wielu sytuacji, od wielu ludzi, to jest raz. Bo jednak ja chcąc nie chcąc nie robiłem tych materiałów sam, jeśli chodzi o newsy. Robiłem to z takim drugim montażystą, dzięki któremu materiały pojawiały się regularnie, codziennie i szybciej. Także wiecie, to już trochę tam byśmy musieli razem współpracować. Drugi pomysł jest taki, żeby zrespić serię Ligowe Mity. Ligowe Mity opierały się w drobnym stopniu na tym, że pisaliście swoje, można powiedzieć, propozycje. Tylko sprawdzę, czy to się nagrywa. Pisaliście swoje propozycje na temat tego, jaką interakcję pomiędzy postaciami sprawdzić w grze. I chcąc nie chcąc, to się zawsze klikało, bo nawet ludzie, którzy oglądają to do obiadu, czy oglądają na przykład tak po prostu z nudów YouTube'a, zawsze obejrzą jeden odcinek, powiedzą: hej, fajna seria, i w zasadzie sami czasami sobie nawet podczas takich odcinków odpowiadają, co się stanie, albo nie wiem, czy Rek'Sai wystrzeli Nunu w powietrze, jedni powiedzą tak, drudzy powiedzą nie. I no wiecie, o co chodzi, po prostu jest to całkiem sympatyczne i przyjemne, że takich ludzi też mogę mieć na kanale. Trzeci pomysł to jest w zasadzie, można powiedzieć, jeden najbardziej eksperymentalny pomysł, bo nie robiłem go jeszcze na kanale, ale myślę, że mogłoby być to dosyć ciekawe. Moi drodzy, zapewne jak kojarzycie moją osobę, czy to z kanału na YouTubie, czy to ze streamów, czy to z jakichś innych w ogóle rzeczy, czy innych materiałów, z zupełności wiecie, że byłem OTP-kiem Rammusa, teraz jestem OTP-kiem Eliski i teraz sobie bardzo często gram Hecarimem. Jeśli chodzi o sam fakt, wpadłem na pomysł, żeby na każdej z postaci, na przykład już nie wyżej wymienionych, tylko po prostu na każdej z postaci, nabijać przynajmniej top 10 na serwerze.
I próbować mniej więcej wam pokazywać, jak wygląda postać z tak jakby nie takiego typowego maina, tylko taki typowy koleś, który tą postać OTP-kuje do tego stopnia, że z łatwością możesz na przykład kierować albo pokazać mniej więcej full dosłownie końcówkę, znaczy końcówkę. Jak poprawnie wykorzystywać damage, jakie są najlepsze cleary. I byłaby to seria z na przykład odcinków tak jak ma TF Blade. Jeżeli ktoś ogląda TF Blade'a, to będzie wiedział, o co mi chodzi. Chłop nagrywa urywki kilkunastu materiałów ze swojego streama zrobiony w jeden odcinek. Ten odcinek trwa od 15 do 20 minut i to są najlepsze tak jakby akcje z 3, może 4 gier na przykład. I wpadłem na pomysł, żeby to na przykład było z moim komentarzem dodawane, całkiem byłoby to przyjemne do oglądania, pokazywałoby nie tylko zasięgi tej postaci, w jaki sposób poprawnie clearować, jednocześnie pokazywać, jak ja się uczę grać tą postacią od na przykład zera. Bo nie oszukujmy się, teraz gram sobie Hecarimem, bo uważam, że jest on totalnie niezbalansowanym czempionem. Wystarczy się tylko power farmić i zdobywamy tak naprawdę free winy za to, że się tylko i wyłącznie farmimy podczas gry. I powiem wam, że byłoby to dosyć ciekawe. Możecie napisać, co o tym sądzicie. Chciałbym, żeby dużo osób komentowało to wideo albo po prostu napisało swoją opinię na ten temat, bo ja osobiście uważam, że ligowe mity... A może wiecie co, pominiemy tego Brauma, bo zaraz będziemy mitować. Gramy sobie swoją drogą na jakieś tam platyny z zeszłego sezonu platyny, więc szczerze mówiąc nie oczekujcie zbytnio, że tu będzie jakiś wysoki poziom. Wracając, no ligowe mity są fajne, ale jakoś ta seria nie przemawiała do mnie na dłuższą metę. Była klikalna, ale wiecie, coś jest takiego, że twórca też musi się cieszyć z materiałów, które sam tworzy. A mi po prostu jakoś te ligowe mity z radości mocnej nie sprawiały. Mógłbym je robić, ale tak w dalekiej mierze co jakiś czas. Może nieregularnie, ale żeby to coś tam się pojawiało, załóżmy 2 odcinki w miesiącu, nie? Coś takiego. Jeśli chodzi o takie ligowe mity, to już na tyle. Już nie będę mówił o tych właśnie mitach. Teraz newsy ze świata e-sportu. No chcąc nie chcąc, zawsze coś się dzieje ciekawego na świecie. Czy nawet bym obserwował liczne grupy na Facebookach, jak e-sportowe świry, czy tam jakiś LOL z kawunią, coś takiego. I tam są wspomniane, z tego co pamiętam, co nie mają apeków. Z tego co pamiętam, były tam wspomniane grupy, czy ludzie po prostu zajmujący się taką redakcją, dziennikarstwem i tak dalej. I oni zawsze informują całą grupę na temat najnowszych newsów ze świata właśnie League of Legends. Co prawda tam większość to są transfery danego zawodnika do danej drużyny, ale myślę, że chcąc nie chcąc też byśmy mogli znaleźć tam ciekawostki na temat właśnie tych PBE, jakie są nawet broken kompozycje teraz, czy jakieś topki w Korei.
Oczywiście najsilniejsze postacie w patchu również będę chciał dodawać regularnie teraz co 2 tygodnie, ponieważ widzę, że jest to całkiem przyjemny materiał do oglądania. Dosyć dużo widziałem komentarzy pozytywnych się pod nimi pojawia, więc myślę, że to zrobię. Kolejne materiały. Wydaje mi się, że materiały poradnikowe też takie niestandardowe by się pojawiały, czyli jak wstępować grę, jak się power farmić, na co zwracać uwagę, jak wykorzystywać minimapę, takie kilka protipów i wiele, wiele innych takich materiałów myślę, żebym po prostu nagrywał. Natomiast osobiście zastanawiam się, co wy na ten temat sądzicie, bo ja osobiście jestem, że tak powiem... Czekajcie, bo ja widzę, że mnie Mordekaiser zerkował. W sumie lipa jest straszna, że ja nie mogę Heralda używać w ogóle w trakcie trwania Mordekaisera. Widzicie? Właśnie takie newsy bym... Znaczy newsy, no. Informacje na temat tego, co jest broken, a co nie. Albo w jaki sposób właśnie co działa, jaka interakcja. Na przykład nie wiedziałem, że podczas ulta Mordekaisera, przepraszam, nie można używać Heralda. Także było to całkiem ciekawe. No, wracając, czy kontynuując w zasadzie, to byśmy robili kilka materiałów takich niestandardowych. Materiał poradnikowy taki teoretyczny, bo jeżeli pokazuję wam gameplay, to z reguły jest to materiał z praktyki, czyli jak wykorzystać, nie wiem, postać w grze. Poradniki teoretyczne różnią się tym, że ja wam omawiam bez gameplaya, którego teraz na przykład widzicie, w jaki sposób grać poprawnie Hecarimem. To wy po prostu byście widzieli poradnik, nie wiem, musisz robić to, a tamto musisz unikać. Musisz podejmować takie kroki, a nie takie. Rozumiecie, o co chodzi, więc dzięki temu myślę, żebyśmy w zupełności bardzo dobrze znaleźli nowych widzów, czy po prostu nowe osoby zainteresowane kanałem. Więc tak wydaje mi się, że to tyle, bo chcąc nie chcąc nie wiem, ile ten materiał będzie też trwał, więc nie chcę się tak jakby rozgadywać. Ale ogólnie prosiłbym osoby wszystkie, które oglądają ten materiał do tej minuty, żeby napisały po prostu komentarz z waszymi sugestiami, co byście chcieli zobaczyć na kanale, co może byście chcieli w nim zmienić. Może się was posłucham, może nie, jeżeli to będzie takie trafne albo uznam, że to jest dobry pomysł, to to zrobię. Natomiast jeżeli to będzie takie nagraj tego, jak grać w Tetrisa albo coś takiego, to sorry, ale takich rzeczy po prostu nie będę brał pod uwagę. Także no musicie zrozumieć, że kanał wraz z rozwijajem się, Dobra, wraz z rozwojem kanału, <laughs> po prostu liczne rzeczy się zmieniają w nim. No i po prostu chciałem wam o tym tylko wspomnieć, więc żeby potem nie było, ej, a gdzie są poradniki, gdzie jest 5 znanych streamerów, gdzie jest tamto? Bo ja kiedyś swojego czasu byłem znany tylko z jednej serii, o której już powiedziałem. To było to właśnie 5 znanych streamerów. I właśnie chciałbym wam teraz powiedzieć, co na ten temat sądzę, tylko najpierw zabijemy sobie tą Eni do końca. Pięciu znanych streamerów będzie się pojawiało, ponieważ ostatnimi czasy bardzo dużo streamerów znanych przez One Trick Pony znalazłem na YouTubach. Także osoby, które tylko i wyłącznie oglądały u mnie tą serię, to będą chyba w niebo wzięte teraz. I co? I wydaje mi się, że jakieś tam kolejne materiały właśnie z serii takich ciekawostek, nagrywań, nie wiem, jakichś historii postaci. Kiedyś się takie coś bawiłem. Jeżeli byście serio przestalkowali mój kanał, to naprawdę byście to sporo takich rzeczy znaleźli. Sporo takich smaczków, że tak bym powiedział. Ale z reguły tak jakoś zobaczymy, czy to szczerze mówiąc będzie mi sprawiało frajdę, bo pierwsze co, to musi sprawiać frajdę, przepraszam. Musi sprawiać frajdę twórcy, niekoniecznie widzom. Domyślam się, że niektórzy właśnie się dostosowują pod widzów, bo wtedy ich liczebność rośnie. Tylko wiecie, ja bym nie chciał być znany z tego, że ja opowiadam historię pewnych postaci z Lola i tylko z tego jestem znany, nie? Tak samo myślałem nad seriami typu, nie wiem, jak być lepszym dżunglerem, coś takiego, żeby wymyślić własną serię, a nie po prostu być w tagach poradnik, dżungl i tyle. Po prostu, żeby stworzyć własną serię skupiającą się na tym, jak być po prostu lepszym graczem. Tak jakby Musialinho, bo tutaj wspomnę trochę o Musialinho. Musialinho nagrał taką serię Cell Challenger i to była całkiem przyjemna seria i widzę według algorytma YouTube'owego to całkiem siadło i myślałem też nad takim czymś, nie że kopiuj wklej, bo tak naprawdę każdy, <laughs> można powiedzieć, twórca z Ligi Legend kopiuje od siebie, że mówi, że ten pik jest OP, a tamten jest słaby. Także wiecie, to nie, że kopiuj wklej robię, tylko no po prostu wpadłem na pomysł, żeby takowe rzeczy robić na kanałach, bo teraz nie wiem, bo poradniki, powiem wam, że przez pół roku tak by była totalna pustka, jeśli chodzi o kanał. Mógłby być to jakiś materiał teoretyczny, ale na pewno praktyczny z mojej wiedzy na temat herosów. No sorry, ale ja wam nie nagram poradnika do Kindred, poradnika do Shaco, poradnika do Master Yi, ponieważ ja nienawidzę tych czempionów, nie lubię ich kompozycji, nie lubię ich stylów, nie wiem, jakoś, nie mówię, że nimi gardzę, ale po prostu nie sprawiają mi radości. Jeden powie, że nie wiem, Master Yi mu nie sprawia radości, drugi powie, że to jest super bohater, jak ty tak możesz mówić, lol. Więc wiecie, to jest już pewna różnica pomiędzy nami.
Też trzeba w niektórych kwestiach zrozumieć pewne kwestie, że jeżeli wy nie lubicie Hecarima, a jak widzicie ja nim teraz gram i sobie robię 5-0 na platynach, to jak zapewne wiecie, no to każdy jest inny i po prostu no ja będę robił to, co mi się na przykład podoba, bo to jest mój kanał, tak? Dobra, i co mogę wam powiedzieć jeszcze w tym materiale? Swoją drogą zapraszam was na transmisję, ponieważ ostatnimi czasy dosyć dużo was jest na transmisjach. Jest to bardzo spoko wynik i bardzo mi miło z tego powodu, że coraz więcej jest nas na transmisjach. Te transmisje regularnie prowadzę, nie mówię, że codziennie, ale tak systematycznie, tak żeby było 5 czy tam 4 transmisje w przeciągu jednego tygodnia. I na ten temat mogę powiedzieć tyle, że czasami rozdajemy konta, czasami rozdajemy sprzęt gamingowy, innym razem rozdajemy na przykład jakieś tam gadżety, więc jeżeli są osoby, które na streamach się nie pojawiają, to teraz pewnie wow, co to za sprzęty. Jeżeli będziecie oczywiście na live'ach, to będziecie wiedzieli. Ale tak na razie nie mogę nic powiedzieć. Dobra, weźmy, zerkujmy, bo tego chłopa niestety nie dobijemy, bo to jest niestety Nidalka. Are you serious, bro? Dobra, nie wiem, czy go złapię. Ej, ta Nidalka porąbana jest, powiem wam szczerze. Fakt, że gościu ma 8 fragów, ale wydaje mi się, że to i tak będzie stomp totalny, bo tym Hecarimem, jak widzicie, się nafidowaliśmy. I pierwszą serię, jaką bym chciał zrobić, bo nie oszukujmy się już, i rank 1 na Rammusie kiedyś tam wbiłem. Eliską byłem top 3 serwera. Jeżeli ktoś tam jest na live'ach i pewnie bacznie obserwuje, to na koncie Dawiter udało się osiągnąć rank 3 serwera, ale z racji tego, że tam topowe mainy były w challengerach, a ja byłem w diamencie 3, no to tak niezbyt, żeby ich dogonić. Musiałbym chyba albo 300 gier zagrać, albo serio być w wyższym rankingu. A na razie mi się nie spieszy z rankingiem, także spokojnie. To na razie Eliskę sobie odpuścimy i zastanawiałem się, żeby Hecarimem po prostu nie nabijać rank 1 na serwerze jako Hecarim. Wydaje mi się, że to jest całkiem sympatyczna postać. Możemy nawet na tym koncie nabijać ten właśnie próg rankingowy, że tak powiem. Znaczy nie próg rankingowy, może to jest złe określenie, ale po prostu rank 1 na tej postaci. Oczywiście według statystyk League of Graphs, żeby nie było, że to są jakieś tam statystyki oszukane, że tak powiem, że ja nagle nazwę się rank 1 Hecarim, jak ja nie wiem, zasługuję na rank 40. O kurde, chyba se zintowałem właśnie. Heal, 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 proszę. Dziękuję.
Dobra, powinien go już chyba dobić nasz przyjaciel. Dobijesz go? Dobijesz, dobra, super. Mamy 4000. A, jeszcze jedna rzecz mnie zastanawia. Czy wy nie chcielibyście challenge? Bo challenge też są super. Nie powiem wam, znaczy inaczej, powiem wam szczerze, że challenge są mega przyjemne do oglądania. Challenge skupiały swoją uwagę na tym, że niestandardowe coś jak klinika, można powiedzieć, z różnymi trybami gry. Ja po prostu coś wykonuję w, że tak powiem, dżungli. Czyli ostatnio na przykład nagraliśmy losuj i graj, czyli wylosowałem jakąś postać ze skrzynki i grałem tym w dżungli. Niefortunnie był to Volibear, jak mogliście zobaczyć na materiale. I tak próbowałem, szczerze mówiąc, wymyślić jakiś inny content albo spróbować coś innego nagrać. Nagraliśmy jeszcze nie wychodź z dżungli przeciwnika challenge, czyli w ogóle nie mogę farmić swojej własnej dżungli, swojej własnej strony, tylko i wyłącznie farmiłem dżunglę przeciwnika. Coś tam jeszcze próbowałem z challenge. Tego jest, powiem wam, dużo. I to nie jest tak, że to jest tylko i wyłącznie jakiś jeden pomysł. Tych pomysłów jest naprawdę mnóstwo i chciałbym szczególną uwagę właśnie zwrócić na to, żebyście wy mi też również podpowiadali na temat przeróżnych właśnie odcinków, materiałów, pomysłów, bo tego jest naprawdę wiele i nie musimy się ograniczać do tak naprawdę jednego pomysłu, bo wiem, że tych pomysłów jest o wiele, wiele więcej, nie? Dobra, spróbujmy tego dobić. Ja tu tankuję, więc na luzie. Już niestety nie tam wytankować nie mogę. Swoją drogą chyba mamy Smurfa w drużynie, tak mi się wydaje. Nidalka podobno smurfuje. Jak widziałem na to OPGG tego przeciwnika, to całkiem ok statystyki miał. Miał 20 do 3, w sensie 20 zabójstw do 3 zgonów, więc całkiem spoko KDA. Ale jak widzicie, nasz ukochany Hecarim no dosłownie niszczy przeciwników. No chcąc nie chcąc jest to unbalanced postać. Dlatego się nie dziwcie, że ja nagrałem do niego drugi poradnik. Bo powiem wam szczerze, że co grę mam absolutnie inny pomysł na Hecarima i to jest tak OP postać, że można ją zbudować pod przeróżne style. Wcześniej Hecarima tak mocno nie doceniałem, ale teraz tak naprawdę Hecarima widzicie, gram tak głównie zawsze trochę pod tanka, ale niektórzy grają go pod taką full agresję z Trinity Force'em i Death Dance'em. Jest to całkiem przyjemny pick, także jeżeli ktoś tam szuka takiego fightera, to serdecznie polecam Hecarima. I sprawdzę, czy to się nagrywa. Tak, nagrywa się. Sorry, że sprawdzam, bo nigdy tego nie sprawdzam właśnie na materiałach, ale teraz jakoś byłem trochę niepewny siebie i Myślałem, że się nie nagrywa na przykład głos albo kamereczka. Swoją drogą, wraz z rozwojem kanału, oczywiście dzięki wam, bo nie wiem, czy każdy obserwuje moją działalność również na transmisjach, jak to wspominam wcześniej, otworzyłem, moi drodzy, stronę internetową. Moja strona internetowa polega na tym, że jeżeli ktoś potrzebuje pomocy w dywizji, to mógłby się śmiało do mnie zgłosić razem w duo queue, czy na przykład solo queue mógłbym pomóc wam właśnie z rankingiem. Także jeżeli są osoby zainteresowane taką pomocą, to mogą zostawić na przykład wiadomość po sobie. Oczywiście strona internetowa jest połączona z moim fanpage'em, więc bezproblemowo można się dogadać, co was interesuje i co na przykład kto by potrzebował. Jeśli chodzi o takie kolejne rzeczy, co się rozwinęło. Jest kamereczka, jak wspomniałem przed chwilą, jest kamereczka, dzięki której jesteście w stanie mnie akurat widzieć moją piękną buzię, na przykład na transmisjach albo materiałach, więc jeżeli... Że to nie jest tak, że pieniądze czy dotacje od widzów za wspieranie idą na jakieś moje rzeczy. Nie, to są po prostu rzeczy, które są przydatne i pomagają mi rozwijać kanał na lepsze. Także dziękuję, dzięki wam tak naprawdę ten kanał rośnie w siłę i mam nadzieję, że urośnie do takich kiedyś rozmiarów, że będziemy mieli lepszą jakość streamów, lepsze, nie wiem, że nie będzie lagów. Oj lol, przeżyła, szkoda. I wiele, wiele innych, także zapraszam do wspierania, bo to kosztuje zaledwie kilka złotych, nawet może być miesięcznie, a i tak to pomoże. I dla top wspierających, czyli na przykład, którzy wspierają załóżmy pół roku, czy tam 2-3 miesiące załóżmy, do wygrania czy do rozdania mam sprzęt, bo ostatnio, nie wiem czy wiecie, nawiązałem współpracę z firmą Liocat, którą bardzo serdecznie pozdrawiam na tym materiale. I oni mi regularnie wysyłają sprzęt gamingowy, który ja wam rozdaję. Więc jeżeli są osoby, które chciałyby taki sprzęt dostać, czy otrzymać ode mnie, serio? Jeżeli są takowe osoby gdzieś tutaj, to śmiało możecie wspierać kanał, bo dzięki temu... Kurde, czy ja pierwszy raz się wywaliłem tutaj? No chyba tak. No niestety, no nie ma materiału bez wywałki mojej, niestety. <laughs> Więc jeżeli ktoś by tam chciał wspierać za te kilka złotych miesięcznie, to pod wykrzyknik wsparcie na live'ie albo pod oczywiście w opisie tego materiału macie linka do wspierania, więc jak ktoś by chciał tam zostawić swoje 2-3 grosze, to zapraszam. W ogóle ta Nidalka całkiem dobrze gra, tylko współczuję jej drużyny, bo ta Nidalka totalnie gra 1 versus 9, moim zdaniem. Ale no, nie oszukujmy się, na 12 killi ona ma 10, więc jest to taki smurf, który ma swoje plusy i minusy, ponieważ jest to smurf, który bardzo gra dobrze, bo nie mówię, że Nidalka gra słabo, ma dobrą farmę, ma tak naprawdę spoko obrażenia, ale minus jest taki, że ona nie ma teamu, więc nawet jak ktoś by smurfował z jakiegoś tam diamenta, challengera, coś takiego, to i tak by tego meczu nie mógł skierować, bo nie dość, że ma słabą postać, to w dodatku, no widzicie, jak to wszystko wygląda, tak? Mam wrażenie, że wszystko powiedziałem na ten temat, jaki chciałem, czyli na temat właśnie odcinków, co się będzie pojawiać, a co nie. Mam nadzieję, że zrozumiecie taką moją decyzję, ponieważ nie czuję się na siłach, żeby na przykład nagrywać poradniki do postaci, którymi nie gram. Wiem, że na przykład Graves jest taką postacią, którą grałem swojego czasu kiedyś i teraz też co prawda nim nie gram, ale po części pamiętam cleary, pamiętam mniej więcej obrażenia, w jaki sposób co się robi, więc to są bardziej poradniki teoretyczne. Poradniki praktyczne stosuję tylko wtedy, kiedy tą postacią grywam albo również grywałem i się na przykład wiele nie zmieniło, to wtedy nagrywam poradnik praktyczny, a nie teoretyczny. To jest akurat różnica w na przykład nawet trwaniu wideo, bo jedno wideo trwa 13 minut, jak w przypadku Gravesa, a w przypadku na przykład, czekajcie, ale ona jest tankowata swoją drogą. W przypadku Gravesa trwa to 13 minut, a w przypadku na przykład, nie wiem, Hecarima trwa to 23, więc to jest ta pewna różnica. Lol, ale ona doskakuje. Znaczy ona mnie nie zabije, bo akurat ja mam też movement speedy. Chyba żebyśmy ją porobili. Raczej jej chyba nie porobię, wiecie? Wiecie co, na spokojnie uciekniemy. A widzę, że ona próbuje za wszelką cenę mnie dogonić. Ale jej się to niestety nie uda. Hecarim jest po prostu zbyt mobilną jednostką. Dodatkowo, jak widzicie tutaj... O kurde! <laughs> Wtedy przeciwnik, no, jest dobry, bo jest mocno tankowaty, ale to nic nie zmienia, bo i tak jego drużyna niestety przegrywa. Dobra, moi drodzy, ja po prostu będę się z wami powoli żegnał w tym materiale z Hecarimem. Polecam bardzo grać Hecarimem, jak ktoś by chciał wbijać elo. Napiszcie mi proszę komentarz 3 razy, proszę o to, żebyście napisali swoją opinię na ten temat, co wy sądzicie o moim zdaniu albo co o moich sugestiach na temat kanału. I zapraszam oczywiście do subskrypcji, bo jak widzicie, niestety bardzo mała liczebność, czy bardzo mały procent ludzi, którzy mnie oglądają, ten kanał takowy subskrybują. Także zapraszam do tego, żebyście zostawili coś po sobie. I co, moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie tego materiału, mam nadzieję, że się podobał. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji i ja się z wami żegnam. Zapraszam również na inne social media, linki wszystkie macie w opisie, także trzymajcie się ciepło, z tej strony Maikel, na razie, strzała!